Już od czasów apostolskich przez nałożenie rąk święci się w Kościele diakonów, aby dzięki łasce sakramentalnej mogli skutecznie pełnić swoje posługiwanie. Diakoni, poświęcający się powinnościom miłości i posługi, winni być miłosierni, gorliwi, postępujący drogą prawdy tego Pana, który stał się sługą wszystkich. W liturgii święceń zostanie braciom powierzone posłannictwo Kościoła, który wielbi Boga oraz błaga Chrystusa, a przez Niego Ojca, o zbawienie całego świata.
Czcigodny Ojcze, Święta Matka Kościół prosi, abyś tych naszych braci wyświęcił na diakonów.
Czy wiesz, że są tego godni?
Po zbadaniu opinii wiernych i po zasięgnięciu rady osób odpowiedzialnych za ich przygotowanie, zaświadczam, że uznano ich za godnych święceń.
Z pomocą Pana Boga i naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa wybieramy tych naszych braci do stanu diakonatu.
Bogu niech będą dzięki.
Strój diakona składa się z trzech elementów. Pierwszym elementem jest alba. Alba to symbol duszy czystej, duszy wpatrującej się i uwielbiającej Boga w niebie. Symbolizuje ona też czystość, tą, którą ujrzeli apostołowie podczas przemienienia Jezusa na górze Tabor, oraz czystość Boga, który jedyny jest święty i cały czysty. Drugim elementem jest stuła. Symbolizuje ona uczestnictwo w misji i w mocy Chrystusa. Diakon zakłada nieco inaczej stułę niż biskup czy prezbiter. Przepasuje się z lewego ramienia do prawego uda. Trzecim elementem jest dalmatyka. Jest wyrazem i symbolem godności diakona, który jest podczas liturgii sługą Chrystusa Eucharystycznego.
Czy chcesz przez nałożenie moich rąk i dar Ducha Świętego zostać wyświęcony na służbę Kościołowi?
Chcę.
Czy chcesz w myśl słów apostoła przechowywać tajemnicę wiary w czystym sumieniu oraz tę wiarę głosić słowem i czynem zgodnie z Ewangelią i tradycją Kościoła?
Chcę.
Czy na znak wewnętrznego oddania Chrystusowi Panu przyrzekasz zawsze zachowywać celibat ze względu na Królestwo Niebieskie, służąc Bogu i ludziom?
Przyrzekam.
Czy chcesz nieustannie kształtować swoje postępowanie na wzór Chrystusa, którego ciało i krew będziesz brać w dłonie przy ołtarzu?
Chcę.
Czy biskupowi diecezjalnemu i swojemu prawnie ustanowionemu przełożonemu przyrzekasz cześć i posłuszeństwo?
Przyrzekam.
Niech Bóg, który rozpoczął w Tobie dobre dzieło, sam go dokona.
Jak wodę wylewaj swe serce.
Bądź z nami, prosimy Cię, Wszechmogący Boże, który rozdzielasz łaski, wyznaczasz stopnie i obowiązki. Ty, pozostając niezmienny, wszystko odnawiasz i całym stworzeniem kierujesz przez swoje słowo, moc i mądrość Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, a naszego Pana. Ty na początku wybrałeś synów Lewiego do pełnienia posługi w przybytku Starego Prawa, a dzisiaj ustanawiasz trzy stopnie Twoich sług i przez święte obrzędy ich powołujesz, aby oddawali cześć Twojemu imieniu. W zaraniu dziejów Kościoła apostołowie Twojego Syna za sprawą Ducha Świętego wybrali do codziennej pomocy 7 mężów cieszących się dobrą opinią, aby sami apostołowie mogli gorliwiej oddawać się modlitwie i głoszeniu Słowa Bożego. Tym wybranym mężom przez modlitwę i nałożenie rąk powierzyli posługiwanie ubogim. Panie, wejrzyj łaskawie na te sługi Twoje, których przez modlitwę wyświęcamy na diakonów, aby służyli Twoim świętym ołtarzom. Prosimy Cię, Panie, ześlij na nich Ducha Świętego, aby ich umocnił siedmiorakim darem Twojej łaski do wiernego pełnienia dzieła posługi.
Niech odznaczają się wszystkimi cnotami, miłością bez obłudy, troskliwością o chorych i biednych, powagą pełną pokory, czystością bez skazy i przestrzeganiem duchowej karności. Niech w ich obyczajach jaśnieje zachowywanie Twoich przykazań, aby czystość ich życia pociągała lud Boży do naśladowania. Niech świadectwo czystego sumienia pomaga im mocno i niezachwianie trwać w Chrystusie. Niech naśladując na ziemi Twojego Syna, który przyszedł nie po to, aby Mu służono, lecz aby służyć, dostąpią królowania z Nim w niebie, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Przyjmij Chrystusową Ewangelię, której głosicielem się stałeś. Wierz w to, co będziesz czytać, nauczaj tego, w co uwierzysz i pełnij to, czego będziesz nauczać.
Święty Paweł napisał w swoim liście, że wiara rodzi się ze słuchania, a tym, co się słyszy, jest Słowo Boże. Przyjmując święcenia diakonatu, otrzymujemy przywilej głoszenia Słowa Bożego w czasie liturgii. Będziemy mogli czytać Ewangelię i głosić homilię. Czytanie Ewangelii jest takim szczególnym zadaniem diakona, konkretnie jemu przypisanym. Jeśli na liturgii jest kapłan, a nawet biskup, to i tak diakon będzie czytał Ewangelię.
Bóg dał człowiekowi taką łaskę, że poprzez patriarchów, proroków, królów i kapłanów błogosławił człowiekowi. Diakoni dostąpili też takiej łaski, że mogą przekazywać Boże błogosławieństwo ludziom, ale także i przedmiotom stworzonym przez Boga. Do tych przedmiotów możemy zaliczyć chociażby różaniec czy krzyże i też inne dewocjonalia, które służą ludziom do wyrażania ich wiary.
Wraz ze święceniem diakonatu otrzymujemy nowy dar, a zarazem zadanie w Kościele. Od teraz będziemy mogli udzielać chrztu, asystować przy zawieraniu małżeństwa, a także przewodniczyć obrzędom pogrzebowym. Nowe zadanie będziemy mieli także podczas mszy świętej.
Podczas ofiarowania darów przekazujemy patenę z chlebem dla celebransa, następnie nalewamy wino i wodę do kielicha, mówiąc słowa modlitwy: przez to misterium wody i wina daj nam, Boże, udział w bóstwie Chrystusa, który przyjął nasze człowieczeństwo. Warto też zwrócić uwagę na to, że diakon zachęca do przekazania sobie znaku pokoju, a na koniec mszy świętej po błogosławieństwie wypowiada słowa rozesłania: idźcie w pokoju Chrystusa.
Witaj z niebiosów, manno padająca, rozkoszny w sercu naszym smak czyniąca. Wszystko na świecie, co jedno smakuje, w tym się znajduje.